A zatem bloki. Sercem metodycznym naszego liceum są właśnie bloki. Bloki, czyli specjalnie opracowany program nauczania ogólnego. Przez pierwsze dwa lata, zanim uczniowie wejdą na sto procent w swoje rozszerzenia, uczymy w zintegrowanych blokach tematycznych. Bloki nie są ścisłe, humanistyczne czy przyrodnicze. Nie ma tu osobnych przedmiotów jak fizyka, chemia, geografia. Jest za to wiedza o świecie i człowieku, wiedza ogólna, szeroka i interdyscyplinarna. Dla nas wszystkich jest to ważny i konieczny etap nauki, więc dajemy mu w planie najwydatniejsze godziny dnia. Po co nam bloki? Dzięki takiemu programowi wybrane przedmioty maturalne nie są, mamy nadzieję, zawężeniami, lecz rzeczywistymi rozszerzeniami. Wierzymy, że wiedza poszatkowana i poukładana w odrębnych przegródkach w formie, w jakiej występuje w tradycyjnej szkole, nie daje nam całościowego obrazu świata. Wiemy, że wiedza o świecie jest rozległa i skomplikowana, dlatego powinna być wiązana w całościowe tematy. Człowiek, ziemia, kosmos. Zarówno kiedy badamy skomplikowane zjawiska, jak i kiedy po prostu rozglądamy się wokół siebie, nie widzimy naklejek na zeszytach z nazwa- nazwami chemia, biologia czy fizyka, ale całe opowieści, na które składają się różne dziedziny wiedzy. Dzisiejszy świat potrzebuje innowacyjności, a innowacyjność pojawia się wtedy, kiedy przekraczamy tradycyjne podziały i ustalone granice. Nauczyciele z bloków pracują całym zespołem nad kształtem tego, co poznaje uczeń. Wierzymy, że to uczy nas wszystkich współpracy. Od ucznia natomiast wymaga sporządzania notatek, selekcjonowania wiedzy,
Syntezy i wyciągania wniosków.